Witam Was serdecznie w ten świąteczny czas. Chciałbym Wam życzyć zdrowych, pogodnych i spokojnych świąt. Ale aby nie był to film tylko z życzeniami, zrobiłem dla Was test. Tak jak ostatnio widzieliście, testowaliśmy już różne urządzenia elektryczne, które zużywają nasz prąd. Dzisiaj z nami choinka, która jest niezbędnym składnikiem świąt, ale ile faktycznie zużywa prądu taka włączona choinka? U mnie akurat zestaw świątecznych lampek jest w ilości około pięciuset diod podłączonych na jednej listwie, która jest z włącznikiem. Włącznik też tam swoje zużywa, także to wszystko w takim, myślę, że standardowym układzie, jak to najczęściej bywa w domu, czyli pięć zestawów po sto diod w każdym, podłączonych pod nasz miernik napięcia. Sobie przez godzinę tutaj pozostawiam choinkę włączoną, tak aby przeliczyć koszt całkowity zużycia godzinowego takiego świecenia choinki. No i to, co mamy na maksymalnym zużyciu, dziewiętnaście przecinek osiem wata, szesnaście minimalne, co przedłożyło się na zero przecinek dwadzieścia trzy setne kilowatogodziny i koszt tutaj nas wyniósł trzy grosze za nieco ponad godzinę używania przy ustawionych kosztach jednej kilowatogodziny na poziomie złoty czterdzieści.
Także jak widzieliście, włączona choinka to kilka groszy zaledwie, nawet mnożąc to razy kilka godzin w ciągu dnia, razy kilka dni w ciągu miesiąca, i tak ta kwota nie jest warta oszczędzania, tak abyście mieli ten klimat świąteczny. A sobie i Wam życzę, abyśmy się spotkali za rok w jeszcze większym gronie, czyli może ponad trzydziestu tysięcy subskrybentów. Także grono fajnej telewizji rośnie dzięki Wam, także zobaczcie sobie inne odcinki, które już dla Was nagrałem. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, tak aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Także jeszcze raz zdrowych, pogodnych świąt i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!